Cześć, tu Rafał Nowak.
I Klaudia Matuszyńska.
Słuchacie podcastu Projekt Biznes, w którym będziemy rozmawiać o budowaniu kariery biznesu.
Mindsetie przedsiębiorcy, zdrowiu psychicznym.
Poruszymy również kwestie dotacji, marketingu i sprzedaży.
Zostań z nami, postaw na karierę.
Zaprojektuj swój biznes i znajdź pomysł na siebie. Dziś poruszymy kwestie związane z bardzo ważnymi elementami, jakimi jest satysfakcja z pracy w oparciu o pasję oraz zastanowimy się, dlaczego możesz nie lubić swojej pracy.
Zgadza się, wszyscy chcielibyśmy, żeby nasza praca była spełnieniem naszych marzeń. Nie jest to proste, nie jest to trudne, zależy jak do tego podejdziemy.
Co masz na myśli?
Chodzi o to, że żeby czerpać satysfakcję, warto skupić się tutaj na kilku kwestiach i robić to, co jest zgodne z naszymi umiejętnościami, zainteresowaniami oraz osobowością.
I jak to sprawdzić? Jakie mamy umiejętności, jaką mamy osobowość, jakie mamy talenty być może.
Jeżeli chodzi o zainteresowania, to warto zadać sobie takie główne pytanie, czyli co lubisz robić? Gdybyś nie musiał już nigdy więcej chodzić do pracy za pieniądze, to co byś robił?
Ok, czyli zastanawiam się, co sprawiałoby mi na tyle radości, że chciałem to robić często bądź cały czas.
Za darmo, bez oczekiwania jakiejś gratyfikacji, po prostu robisz to, co lubisz.
Okay? Ale warto do tego też podejść tak poważnie, no bo wiadomo, że na pewno tutaj pojawią się też takie myśli na zasadzie, no mógłbym oglądać Netflixa, spać cały dzień i tak dalej, nie? Więc
No tak, więc warto tutaj podejść w ten sposób, żeby przede wszystkim robić coś dobrego dla innych bądź dla siebie, żeby być może coś tworzyć, być może oferować różnego rodzaju usługi lub jakieś, nie wiem, przedmioty rzemieślnicze. No tutaj
każdy jest w czymś dobry tak naprawdę, nie?
tak. I po prostu, żeby się zastanowić, co ja lubię robić. Ktoś może lubić tańczyć, ktoś może lubić malować, nie wiem, śpiewać, rozmawiać z ludźmi.
Ja lubię rozmawiać i dlatego zajmuję się sprzedażą.
Tak, ja lubię rozmawiać, więc dlatego zajmuję się coachingiem. <laughs>
Tak, więc można w bardzo różną stronę iść. Natomiast na pewno warto z mojej perspektywy zastanowić się też nad tym, to warto zastanowić się też nad tym, jakie ja znam zawody, bądź jakie mogę poznać, bo być może jest jakiś zawód, jakaś praca, której ja dzisiaj nie znam, a być może w niej jestem w stanie się odnaleźć. Bo są jakieś takie niszowe też, oczywiście o to mi chodzi, zawody, które mogą być po prostu dość ciekawe, a ludzie bez testowania, bez jakiegoś researchu nie są do końca w stanie, moim zdaniem, zweryfikować, co by było dla nich.
Dlatego warto też zastanowić się, czego nie lubimy robić i czego nie chcemy robić.
Mhm.
Jak już we wcześniejszych odcinkach też wspominaliśmy, żeby znaleźć to, co lubimy, no to warto jest wiedzieć, czego nie lubimy. Ja na przykład się totalnie nie nadaję do pracy w nocy, więc nie mogłabym pracować na nocki.
Mhm. Okej. A powiedz mi w takim razie, bo rozmawialiśmy też o talentach, zdolnościach.
Co w tym temacie?
Jeżeli chodzi o umiejętności, to warto zastanowić się tutaj, w czym jesteśmy dobrzy, wypisać sobie takie, w czym inni myślą, mówią nam, na przykład, nie wiem, ktoś właśnie, tak jak wspomniałam, dobrze tańczy, dobrze śpiewa, no to, albo nie wiem, ktoś, tak jak my na przykład lubimy rozmawiać, no to fajnie się ciebie słucha, fajnie się wygadać, fajnie tak, ale też kierować się swoim takim,
Czyli obserwować otoczenie. Filtrem?
swoją intuicją bardziej.
Okej.
Czyli to, że ktoś mi mówi, jesteś w tym super, mega, rób to, ale my tego totalnie nie czujemy, to warto to trochę przekształcić i na przykład wziąć z tego coś, ale zrobić to po swojemu.
Mhm. Czyli też poznać siebie.
Zdecydowanie tak. Czyli właśnie te umiejętności, ktoś może, nie wiem, umie grać na jakimś instrumencie, ktoś umie super tłumaczyć, więc może na przykład pomyśleć nie tylko o byciu nauczycielem, tylko właśnie poszukać jakichś innych możliwości, gdzie może wykorzystać tą umiejętność.
Mhm. Ostatnio na przykład spotkałem się z człowiekiem, chłopakiem, facetem, jakkolwiek tego nie określimy, który jest na co dzień nauczycielem historii, a po godzinach jest doradcą finansowym. I w jednej i w drugiej roli odnajduje się mega dobrze.
O, ciekawe.
Ma pomysł na to, żeby tak naprawdę na podstawie historii, na podstawie tego, co się wydarzyło, też tłumaczyć ludziom, jak ważne są ubezpieczenia, inwestycje, kredyty, tego typu rzeczy i sprawdza się w tym dość fajnie.
No tutaj znowu zastosowanie jednej umiejętności w różnych zawodach.
Mhm. A jeżeli chodzi o kwestie takie, powiedzmy, z perspektywy twojej jako przyszłej psycholożki, czy są jakieś testy, które można na przykład wykorzystać w tym temacie?
Jak najbardziej można tutaj posłużyć się i tutaj są to różnego rodzaju testy osobowości, które mogą pomóc nam w znalezieniu, poznaniu siebie, aczkolwiek warto zaznaczyć, że to są takie w cudzysłowie psychotesty.
Mhm.
Chodzi o to, że to nie są testy, które są stworzone przez standardy psychologiczne, psychometryczne i tak dalej.
Okej.
Więc warto tutaj zaznaczyć, że na przykład test, jakim jest, nie wiem, Enneagram czy 16 Personalities, można sobie wykonać w internecie, da nam to jakiś ogląd siebie, aczkolwiek też do tego warto podejść trochę z przymrużeniem oka.
Mhm.
Jeżeli chcemy poznać siebie, warto też udać się do jakiegoś doradcy zawodowego, zrobić test kompetencji, test zdolności zawodowych, czy właśnie udać się, nie wiem, do psychologa, czy udać się do coacha, do mentora.
Słyszałem też o teście Gallupa. I to jest test, który z tego co wiem jest w miarę wiarygodny i sporo osób go poleca.
Tak, jak najbardziej. I też można sobie spróbować w wersji testowej, gdzie odkrywasz 5 swoich talentów i w wersji tej rozszerzonej, tam jest chyba różnica dużo cenowa i wtedy się poznaje wszystkie talenty i można się...
Mhm.
Ja osobiście jeszcze go nie robiłam, ale też o nim myślałam.
Mhm.
Bardzo wielu osobom on rozjaśnił sytuację, jak to wygląda.
Potem są sytuacje takie, w których ludzie go robią, powiedzmy, załóżmy dziś, robią go za x lat i te talenty wychodzą identycznie.
Tak, bo on ma jakiś tam certyfikat i też, żeby go zrobić, to trzeba to zrobić u certyfikowanego trenera,
Mhm.
który też wytłumaczy i pomoże nam zinterpretować te wyniki.
Okej. Kolejnym testem, którym ja na przykład kojarzę, to jest FRIS. Też to jest test, który podobno jest w miarę jakościowy. Osobiście nie robiłem, natomiast być może ty coś słyszałaś.
Tak, ja robiłam sobie ten test, akurat mieliśmy okazję na studiach, bo jedna z wykładowczyń była trenerem Frisu.
Mhm.
Model ten opiera się o 4 perspektywy. Tutaj chodzi o fakty, o relacje, o idee i o struktury.
I pytanie, ten test jakoś jest zatwierdzony przez kogoś?
Tak, i on ma te właściwości psychometryczne, które są respektowane, czyli nie jest on psychotestem, tylko faktycznie jest takim wiarygodnym testem, można sobie go wykonać też u wykwalifikowanego trenera.
Okej, czyli tak powiedzmy w internecie raczej nie bardzo, raczej typowo właśnie temat związany czy z Frisem, czy z Gallupem u kogoś, kto się faktycznie na tym zna.
Tak, zdecydowanie, żeby nie robić tego u jakiegoś randomowego trenera, który no, nie ma na to certyfikatu, bo też chyba nawet nie można się posługiwać, musiałabym się trochę bardziej zorientować, ale chyba uprawnienia i w ogóle dostęp do tego testu mają osoby, które mają na to kompetencje i certyfikaty.
Mhm.
Warto też jeszcze zwrócić uwagę na to, czy jesteśmy ekstrawertykami, czy introwertykami, czy się lepiej czujemy pośród, nie wiem, na pracy zdalnej, czy na pracy w biurze, czy w terenie, czy z ludźmi, czy samemu. Więc tutaj nasze cechy temperamentalne będą tutaj też odgrywały ważną rolę.
Okej, a najczęściej dlaczego ludzie nie lubią swojej pracy?
Najczęściej jest to środowisko, w którym pracujemy i które jest dla nas toksyczne, niekorzystne, czujemy się wykorzystywani, niedoceniani, mamy jakieś spiny między współpracownikami albo między tutaj w relacji szef, współpracownik.
Mhm. Menadżer tego typu.
Tak, tak.
Okej. No tak, no faktycznie, jeżeli otoczenie jest kiepskie, no to średnio nam się raczej chce wstawać do pracy, raczej jest to traktowane jako taki przykry obowiązek i często jest tak, że ludzie potem, nawet jeżeli powiedzmy wypłata się zgadza i wszystkie inne cechy są ok, związane z pracą, no to jakby zmieniają pracę z racji po prostu tego, że się źle w niej czują. Co jeszcze?
Nasze zainteresowania i kompetencje nie pokrywają się z tym, co robimy w pracy.
To znaczy?
Czyli znowu tu odnosimy się do tego, w jaki sposób znaleźć swoją pasję, czyli w jaki sposób znaleźć to, co chcemy robić i co lubimy robić, no bo no nie oszukujmy się, jeżeli mnie by ktoś wsadził do biurka i kazał liczyć Excela, to ja bym się popłakała, bo ja nienawidzę cyferek.
Mhm. Tak, to już doświadczyłem, jak mieliśmy okazję współpracować, że Excel nie przyjaźni się z tobą, ani ty z nim.
Zdecydowanie, więc tutaj no ja nie jestem osobą, która Jest, delikatnie mówiąc, miłośnikiem matematyki i cyferek.
Mhm. Analityka, tego typu rzeczy to jest coś, czego nie lubisz.
Tak. Zdecydowanie. Jestem bardziej tutaj praca na emocjach, na relacjach z ludźmi, bardziej humanistyczne podejście mam do tego,
To ja znowu w drugą stronę. Bardziej analizuję, bardziej tabelki, bardziej Excel i jeden z moich wspólników bardzo się śmieje na przykład ze mnie, że jak coś ustalamy, to ja to muszę mieć w tabelce, w Excelu, w jakimś programie do zarządzania.
bo inaczej zapomnisz.
Dokładnie tak. Więc ja mam, tak jak mówię, pamięć dobrą, ale krótką. <laughs> Natomiast jakby ten system mi się sprawdza po prostu, że jak ktoś coś ode mnie chce, to wpisuje mi to w listę zadań i wtedy jest realna szansa, że to zrobię.
Mhm.
Nie? Więc to już jakby doświadczyliśmy. Z drugiej strony też temat taki, czy jesteśmy w stanie pewne rzeczy unieść psychicznie. No bo na przykład temat związany typowo z wypadkami, też uważam, że nie wszyscy się do tego nadają i znam osoby, które później trochę to odchorowały psychicznie, ale są osoby, które dzięki temu, że mają dużo empatii, dużo nazwijmy to odporności psychicznej, są w stanie pomagać osobom po różnego rodzaju urazach, czy rodzinom, które straciły kogoś bliskiego w wypadku, czy tego typu rzeczach, nie? No i tak naprawdę teraz pasją może być samo pomaganie.
Albo po prostu praca z ludźmi. Człowiek też może być pasją.
Mhm. Okej. Brzmi to tak wspaniale. Człowiek w centrum uwagi, pasja i tak dalej.
Mhm.
Ale no tak jakby trochę schodząc na ziemię. Idąc jakby w stronę pasji, to jak ją znaleźć z twojej perspektywy? Jak szukać?
Próbować, próbować, próbować.
A coś więcej.
Uważam, że powinno się od małego próbować różnych rzeczy. Czyli jeżeli dziecko na przykład chce iść, uparłam się tych tańców, ale chce iść na te tańce, no to ja chodziłam, ja chodziłam.
Mhm. Chyba ty byś chciała iść. <laughs> Okej.
Ale jeżeli dziecko chce iść na tańce, no to poślijmy je na tańce, mimo że zrezygnuje po miesiącu, po dwóch, a być może nie zrezygnuje i być może będzie kontynuować.
Okej. No dobra, ale to trochę uczepię się tych dzieci, no bo z jednej strony mówi się o tym, żeby uczyć dzieci wytrwałości, z drugiej strony mówi się o tym, żeby dać dziecku poznać świat i jakby próbować.
Mhm.
No i pytanie, być może niekoniecznie na ten odcinek, ale zadam je. Czy twoim zdaniem jest jakaś droga, która może być złotym środkiem?
Założyć sobie, że dzieci jednak wiedzą albo poczują w pewnym momencie, że znajdą coś i trochę im zaufać i nie wciskać swoich niespełnionych marzeń w dzieci, tylko pozwolić im wybrać i pozwolić im właśnie zdecydować, czy to będzie szkoła muzyczna, czy to będzie sport, jakikolwiek by nie był, mogą to być na przykład szachy, czy to będzie, nie wiem, jakieś zainteresowania biologiczno-chemiczne, czy to będzie kurs programowania, czy to będą języki, czy to będą sztuki walki, czy cokolwiek w ogóle dziecko sobie wymyśli, żebyśmy tego nie zabraniali, bo z każdej z tych rzeczy To dziecko może sobie coś zabrać i dzięki temu stworzyć siebie.
Mhm. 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 Okej, czyli tak naprawdę podsumowując, można powiedzieć, że warto bazować na tym, żeby doświadczać różnych rzeczy, żeby poznać różne rzeczy pod kątem siebie, pod kątem tego też, jak my się zachowujemy, no bo z drugiej strony ja też miałem krótką przygodę ze sztukami walki, z którymi nie było mi po drodze, że tak powiem. Natomiast też dowiedziałem się o tym, no i to też było na przykład takie ciekawe, to znaczy mimo że byłem tam powiedzmy, nie wiem, na kilka razy, to jakaś pokora na przykład była, no bo z racji powiedzmy mojej postury miałem coś takiego, że jeżeli był ktoś gabarytowo, nazwijmy to mniejszy, no to też miałem takie, kurczę, nie chcę mu zrobić krzywdy, z drugiej strony okazało się, że to on mi prędzej zrobi krzywdę niż ja jemu, więc to na przykład było takie cenne doświadczenie, nie?
Okej. Mhm.
Czy do dzisiejszego odcinka chciałbyś coś jeszcze, Klaudia, dodać?
Warto znowu skupić się na swojej misji i na wartościach i jeżeli nasza misja i nasze wartości są kompletnie sprzeczne z misją i wartościami firmy, no to tutaj bym się zastanowiła, co dalej, czy warto, czy nie warto.
Mhm.
Trzymanie się takiego, żeby uczyć dzieci tej systematyczności i tej wytrwałości, to tutaj bym powiedziała, żeby nie pozwolić dziecku zniechęcać się po pierwszej porażce, tylko żeby trochę zachęcić do dalszego działania, ale jeżeli widzimy, że to nie jest to, to żeby pozwolić dziecku zrezygnować.
Mhm. Okej, czyli nie trzymać się kurczowo.
Chodzi Tak, ale też no, próbować wytłumaczyć dziecku, powiedzieć, że oczywiście no, nie musi być super, najlepszy we wszystkim, wiadomo, dopingować, wspierać, aczkolwiek jeżeli no, popełni jakiś błąd, no to nie będzie to koniec świata.
Mhm. Tak, bo ludzie też często boją się porażek i to też jakby widzę, że na przykład w sprzedaży nie jesteśmy przyzwyczajeni do odmawiania, a tak naprawdę no, sprzedaż jakakolwiek, czy to produktu, czy usługi, to jest praca na odmowie. O tym już też rozmawialiśmy.
Mhm, tak, zdecydowanie.
Więc
A powiedz jeszcze, czy ty lubisz swoją pracę i w oparciu o to,
to jest złe pytanie, bo jestem pracoholikiem. Tak, pół żartem, pół serio, natomiast bardzo lubię.
czyli lubisz też swoje życie w takim razie, jeżeli lubisz swoją pracę.
Tak. Zdecydowanie tak. To jest coś, co lubię, bo z jednej strony to jest kontakt z ludźmi, z drugiej strony to są jakieś wyzwania każdego dnia i takie pokonywanie samego siebie, uczenie się czegoś nowego i zawsze są jakieś ciekawe, nowe rzeczy i to czasami są powiedzmy case'y klientów, czasami są to case'y u nas w firmie jednej, drugiej czy kolejnej. No i to jest ciekawe, nie? Że jakby poznaję świat z różnych perspektyw, trochę tak jak powiedzmy się czyta książki. Też można poznać świat z różnych perspektyw, nie będąc nawet powiedzmy w danym miejscu, czy nie robiąc danej rzeczy, tylko po prostu czytamy historię, poznajemy biografię, tego typu rzeczy, nie? A ja no, z racji tego, że wszystkie spółki świadczą usługi, nie sprzedajemy produktów takich fizycznych, No to jest to praca typowo z klientem. Uczę się jednej z ważniejszych rzeczy, której mi na przykład brakowało, asertywności, bo też nie można brać wszystkiego na siebie i myślę, że to też może być jeden z powodów, dla którego ludzie rezygnują, nie lubią swojej pracy. Mam na myśli to, że jeżeli ktoś cały czas przyjmuje, powiedzmy, zlecenia i w pewnym momencie się w tym zatraca i pracuje bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Błędne koło perfekcjonizmu. Ja jestem najlepszy, ja to zrobię najlepiej, ja tego dopilnuję, bo jeżeli ja zachoruję, no to co się potem wydarzy?
Tak. Tak. I czasami warto po prostu też oddać komuś jakąś odpowiedzialność albo powiedzieć, że tego się nie robi. No bo wiadomo, początki firmy często są, czy jakby kariery są takie, że staramy się wykazać i to jest dobre. Jednocześnie warto pamiętać o tym, żeby też dbać o siebie.
No i nauczyć się delegowania.
Tak. O ile mamy taką możliwość oczywiście w tym, co robimy, nie?
Tak. Ale tutaj, no, nie, jeżeli mamy na przykład jednoosobową działalność, to możemy też zlecać różne usługi, nie musimy koniecznie kogoś zatrudniać, tylko posługiwać się różnymi innymi firmami, czy też zatrudniać jakichś freelancerów.
Tak. Czyli robimy to, co my lubimy, a to, czego nie lubimy, typu w Twoim wypadku, przypuszczam, Klaudia, osobą, z którą musisz się zaprzyjaźnić, to jest księgowy, który uwielbia tabelki.
Zdecydowanie. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie.